Polski Ład. Dwie grupy zyskają najbardziej. Szlifowanie zmian w podatkach. Kto zyska, a kto straci na Polskim Ładzie? Za zmiany w podatkach i składce zdrowotnej dziesięć procent najbogatszych podatników zapłaci prawie dziewiętnaście miliardów złotych. Za to reszta ma na nich zyskać blisko dwadzieścia cztery miliardów złotych. Emeryci i osoby zarabiające na umowach o dzieło najbardziej skorzystają na zmianach w podatkach, które planują rządzący. Od prowadzących wysokodochodową działalność gospodarczą do emerytów, tak w największym uproszczeniu ma wyglądać przepływ pieniędzy między grupami społecznymi, jeśli wdrożone zostaną rozwiązania podatkowe zaproponowane w Polskim Ładzie. Wskazują na to dane Ministerstwa Finansów. Resort przeanalizował, jaki efekt przyniosłyby zmiany w podatkach i składce zdrowotnej, dzieląc podatników na dziesięć grup według uzyskiwanych przez nich dochodów. Z analizy wynika, że na minusie byłaby tylko ostatnia, czyli dziesięć procent najbogatszych, którzy rocznie uzyskują od stu pięciu tysięcy złotych brutto w górę. W sumie musieliby oni wyłożyć osiemnaście przecinek siedem miliardów złotych. Z innych danych podatkowych wiadomo, że co najmniej połowa z tej grupy to osoby prowadzące działalność gospodarczą, głównie te, które rozliczają się, stosując liniowy P I T. Choć kwota ta może robić wrażenie, to obciążenie podatkowe grupy o najwyższych dochodach wzrośnie zaledwie o trzy przecinek sześć procent. Mówi Łukasz Czernicki, główny ekonomista Ministerstwa Finansów. Polski Ład miałby być korzystny dla pozostałych dziewięciu grup. Przy czym największe zyski trafią do osób w centrum rozkładu dochodów, na przykład do piątej grupy O K cztery przecinek dwa miliardów złotych. W sumie dziewięćdziesiąt procent podatników ma dostać dwadzieścia trzy przecinek osiem miliardów złotych. M F ocenia, że beneficjentami byłoby osiemnaście milionów osób, z czego ponad osiem milionów to emeryci. Ekonomiści Centrum Analiz Ekonomicznych C N E A, korzystając z danych M F i wyników badań budżetów gospodarstw domowych, obliczyli, że do osób w wieku emerytalnym, które mieszkają samotnie, może trafić pięć przecinek trzy miliardów złotych rocznie, a do emeryckich małżeństw sześć miliardów złotych. Razem jedenaście przecinek trzy miliardów złotych. W tej ostatniej grupie aż trzydzieści jeden przecinek pięć procent małżeństw odniesie korzyści wynoszące pomiędzy sto i dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, natomiast w przypadku aż sześćdziesiąt jeden przecinek jeden procent zyski przekroczą dwieście pięćdziesiąt złotych. Dla porównania, na korzyści przekraczające dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie liczyć może jedynie czternaście przecinek dziewięć procent rodziców samodzielnie wychowujących dzieci, dwadzieścia cztery przecinek osiem procent małżeństw z dziećmi oraz trzydzieści cztery przecinek dwa procent małżeństw bez dzieci, piszą ekonomiści C N E A w publikowanym dziś raporcie.
Zmiany podatkowe w Polskim Ładzie zapowiadają rewolucję. Dla wszystkich podatników pojawi się dziewięć procent liniowa stawka składki na zdrowie, bez możliwości odliczenia od podatku, co zwiększy ich obciążenia fiskalne. Amortyzatorem tej podwyżki jest wprowadzenie kwoty wolnej, co sprawi, że osoby o dochodach do sześciu tysięcy złotych zapłacą mniej niż dziś. Nie dotyczy to osób prowadzących działalność gospodarczą z podatkiem liniowym. Wyliczenia pokazują, że najwięksi beneficjenci to zarabiający około trzydzieści tysięcy złotych rocznie. Zapłacą wprawdzie dziewięć procent składki, ale podatku P I T już nie. Osoby zarabiające dwa przecinek pięć tysięcy na miesiąc dostaną o ponad sto pięćdziesiąt złotych więcej co miesiąc. W grupach o wyższych dochodach ta korzyść stopniowo maleje, bo zaczynają płacić P I T. Dla osoby zarabiającej obecną pensję minimalną roczna korzyść to około tysiąc sześćset siedemdziesiąt złotych, z wynagrodzeniem trzy tysiące złotych miesięcznie maleje do niespełna tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. W okolicach sześciu tysięcy korzyść zanika i teoretycznie podatnicy płaciliby więcej niż obecnie, ale zniwelować to ma tak zwany ulga dla klasy średniej. Dzięki niej osoby o dochodach do około sto trzydzieści tysięcy złotych rocznie nie zapłacą więcej podatku niż obecnie. Ci, którzy są powyżej tego poziomu, na przykład zarabiający sto pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie, zapłacą ponad tysiąc osiemset złotych więcej niż dziś. Jeśli porówna się relację obciążeń podatkowo-składkowych do pensji brutto, liczymy tylko obciążenia po stronie pracownika, między obecnym systemem a planowanymi zmianami, to widać dużo większe zróżnicowanie między tymi o najniższych i najwyższych dochodach. Dla osób o zarobkach trzydzieści tysięcy złotych takie obciążenie wynosi obecnie dwadzieścia siedem przecinek osiem procent i ma spaść do zaledwie dwadzieścia jeden przecinek pięć procent. Na drugim biegunie są osoby o wyższych dochodach. Obecnie zarabiający sto pięćdziesiąt tysięcy złotych oddaje państwu trzydzieści dwa przecinek dziewięć procent swojego wynagrodzenia, a po zmianie będzie to ponad trzydzieści cztery procent. Zupełnie inna jest sytuacja osób na działalności gospodarczej opodatkowanych liniowo, ponieważ nie mają one kwoty wolnej. Dla nich P E oznacza podwyżki o rząd wielkości większe. Samozatrudniony z wynagrodzeniem osiem tysięcy złotych brutto dziś na rękę może otrzymać około pięć przecinek pięć tysięcy złotych, a po zmianach będzie to mniej, o ponad trzysta dziewięćdziesiąt złotych, i to miesięcznie. Im wyższe zarobki, tym większa różnica. Obecnie z powodu ryczałtowych składek na ZUS i N F Z ci podatnicy opodatkowani są degresywnie, czyli im wyższe zarobki, tym relatywnie mniejsze obciążenia.
Zyskują emeryci. Bilans zysków i strat Polskiego Ładu pokazuje Centrum Analiz Ekonomicznych C N E A. Eksperci policzyli to, bazując na danych M F I G U S. Wyszło im, że w przypadku dziesięć przecinek dziewięć milionów gospodarstw domowych nowe porządki w podatkach zwiększyłyby miesięcznie dochód do dyspozycji o co najmniej dziesięć złotych, a w przypadku jeden przecinek cztery milionów tyle wyniosłaby minimalna strata. Analizy C N E A są zbieżne z symulacjami Ministerstwa Finansów, najwięcej mogłyby zyskać gospodarstwa domowe ze środka rozkładu dochodów, ok. dwieście pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie, a największe obciążenia poniosą mieszczące się w grupie dziesięć procent o najwyższych dochodach. Eksperci wyliczają, że dla ok. zero przecinek pięć milionów takich rodzin oznacza to ubytek rzędu tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt złotych na miesiąc. C N E A zwraca uwagę, że dość dużo pieniędzy w wyniku reformy trafi do emerytów. W sumie może to być jedenaście przecinek trzy miliardów złotych. To mniej więcej połowa korzyści, jakie podatnicy mają otrzymać po wprowadzeniu Polskiego Ładu. Przy czym w przypadku aż sześćdziesiąt jeden procent małżeństw emerytów zyski przekroczą dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Dla porównania na taką korzyść może liczyć tylko dwadzieścia cztery przecinek osiem procent małżeństw z dziećmi i trzydzieści cztery przecinek dwa procent małżeństw bez dzieci. Nie do końca jest to spójne z celem, jaki przyświeca zmianom w klimie podatkowym. Chodziło przede wszystkim o zmniejszenie obciążeń dla niskich płac, po to, żeby zachęcać do aktywności zawodowej osoby o niższych kwalifikacjach oraz przeciwdziałać wzrostowi szarej strefy. Proponowane zmiany z pewnością podniosą stopień progresywności systemu podatkowego i są jednym z niewielu przykładów pakietów reform w ostatnich latach, które połączą wprowadzenie korzyści podatkowych ze wzrostem opodatkowania dużej grupy populacji. Jak zwykle jednak przy okazji każdej wprowadzanej reformy w systemie podatkowym, a w szczególności w przypadku reformy o takim szerokim zasięgu, należy zadać pytanie, czy zmian o podobnym wpływie na progresywność systemu nie udałoby się wprowadzić, stosując inny zestaw instrumentów, piszą ekonomiści C N E A i dodają, że z tego punktu widzenia lepszym pomysłem byłoby podniesienie kosztów uzyskania przychodów zamiast zwiększania kwoty wolnej. Umowy o dzieło nowym Eldorado. Polski Ład będzie korzystny przede wszystkim dla osób czerpiących dochody z umów o dzieło. Płakać i płacić będą natomiast jednoosobowe działalności gospodarcze. Z analizy Federacji Przedsiębiorców Polskich wynika, że umowy o dzieło mogą się stać nowym podatkowym Eldorado. Nie jest od nich pobierana składka zdrowotna i nie płaci się Z U S, więc ten rodzaj kontraktu wyłącznie zyskuje. Na przykład przy umowie na pięć tysięcy złotych brutto podatnik zyska ponad trzysta siedemdziesiąt osiem złotych na rękę.
Na drugim biegunie są prowadzący działalność gospodarczą. Już przy dochodzie powyżej pięciu tysięcy złotych zaczynają ponosić większe obciążenia. Dodatkowo nowa konstrukcja klina podatkowego zmniejsza atrakcyjność liniowego P I T w porównaniu do skali podatkowej. Próg korzyści dla liniowego P I T przesuwa się z około dziesięć tysięcy złotych brutto dochodu miesięcznie do około szesnaście przecinek dwa tysięcy złotych, przy założeniu, że podatnik na liniowej stawce nadal nie będzie mógł korzystać z kwoty wolnej, mówi Łukasz Kozłowski, główny ekonomista F P P. Jego zdaniem zamiana ryczałtowej składki zdrowotnej na proporcjonalną dziewięcioprocentową, uzależnioną od dochodu, zabetonuje na lata ryczałtowe opłacanie składek na Z U S. To niedobrze, bo o ile od wysokości składki zdrowotnej nie zależy skala świadczeń zdrowotnych, do których uprawniony jest ubezpieczony, o tyle już wysokość emerytury ma bezpośredni związek z tym, ile ubezpieczony na nią odkłada. I bez zmiany w składce zdrowotnej pomysły, by uzależnić składkę emerytalną od części dochodu, spotykały się z dużym oporem. Teraz szanse na zmianę będą jeszcze mniejsze, co oznacza, że czeka nas problem emerytur minimalnych dla dzisiejszych przedsiębiorców, ocenia Kozłowski. Autorzy: Marek Chądzyński, Grzegorz Osiecki.